Witajcie serdecznie, jesteśmy w pięknej Holandii. E, urządziliśmy sobie krótką sesję street fishingu. Jest ze mną Łukasz e, oraz e, Maciej.
Cześć.
Łowimy tutaj już od kilku godzin. Pomyśleliśmy przy okazji, że fajnie będzie opowiedzieć Wam o tym, e, jakie wędziska wykorzystujemy do e, łowienia w mieście. Każdy z nas wybrał, wybrał, jak się okazało, zupełnie inne wędzisko. One wbrew pozorom są do siebie podobne, mają kilka cech wspólnych, ale te drobne szczegóły, które tak naprawdę różnią te kije, sprawiają, że nadają się one do zupełnie innych rodzajów łowienia. I tak dla przykładu ja osobiście wybrałem wędzisko Shimano Zodias. To jest kij niespełna dwumetrowy o ciężarze wyrzutu trzy do dziesięciu gramów, który moim zdaniem idealnie nadaje się do łowienia chociażby okoni. Dzięki temu, że posiada akcję bardzo, ale to bardzo głęboką, to ugięcie jest naprawdę głębokie i świetnie trzyma okonie w dosłownie każdej sytuacji. No i kijek jest niesamowicie lekki. Został wykonany w technologii High Power X, to jest blank, który jest bardzo cienki, opleciony taśmą węglową, dzięki czemu jest tak samo, a nawet bardziej mocny niż standardowe blanki. Jak się okazuje, jest bardzo, ale to bardzo podobny do wędziska, którego, z którego korzysta Maciej. Z tym wyjątkiem, że jego kij, mimo bardzo, bardzo zbliżonych cech, e, służy do zupełnie innego rodzaju łowienia, do, do łowienia zupełnie innych gatunków ryb. Maciej?
Dokładnie tak jak mówisz, jest to ta sama technologia High Power X, podwójny splot. Z tym, że ja bardziej nastawiłem się na sandacze. Jest to wędka Shimano Expride od trzech do dziesięciu gram. Długość tak samo jak u Pawła, jest to, są to niecałe dwa metry. Z tym, że jest to akcja szczytowa, więc pod sandacze będzie to o wiele, moim zdaniem, lepszy wybór.
No tutaj myślę, że to wcięcie jest e, najfajniejsze, że masz ten moment, moment, w którym mocno, mocno trzeba zaciąć rybę przy tym pierwszym pstryku.
Przede wszystkim, tak, tylko dokładnie, także ta technologia i te ugięcie mi się wydaje <clears throat> będzie idealne.
Wędziska, uwierzcie mi, wędziska są identyczne praktycznie, jak na nie spojrzycie, sam wygląd wędzisk jest praktycznie ten sam, z tą różnicą, że w tym wędzisku ta akcja jest po prostu nieco szybsza, to wcięcie jest zdecydowanie lepsze niż w przypadku wędziska Zodias.
Tak. Kolory jedyne. Dokładnie.
Łukasz, jak się okazało, też wybrał krótki kij. A jest to spowodowane tym, że po prostu łowimy w mieście, trzeba dużo dłubać, trzeba rzucać tutaj po, czasami.
Dokładnie. Jest ciasno, mamy mało miejsca. Ja dokładnie.
Dokładnie, te miejsca są ciężkie dojście, nie?
Ja wybrałem dokładnie tak.
Zwłaszcza pod mostami, dodam. Pod mostami to jest naj, najbardziej istotne, żeby mieć krótką wędkę, którą można tam lawirować. Ale już, już nie przeszkadzam, bo Łukasz aż się rwie, żeby opowiedzieć o najlepszym wędzisku.
Nie nie wtrącaj mi się, teraz ja powiem tak krótko o, o, o swojej najlepszy, tak, dokładnie, jest najlepsze <laughs> wśród waszych.
Każdy ma najlepsze.
Jest to, jest to mój ulubiony kij, yy, czyli yy, nowy yy, Yasei Perch, yy, którego na pewno znacie, którego na pewno widzieliście ze mną, z fajnymi okoniami na naszym fanpage'u Shimano Polska. <clears throat> Jest to wędzisko o długości dokładnie stu dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów, O wyrzucie trzy dwanaście gram, wykonany w technologii nano, oznacza to, że maty węglowe zostały w tym wędzisku układane krzyżowo. Jest to w miarę szybki kij o naprawdę fajnym i progresywnym ugięciu, które podobnie tak jak do wędki Pawła świetnie trzyma naprawdę te grube, grube holenderskie okonie.
Ja bym dodał, bo też miałem okazję na, na wędzisku Yasei Perch łowić, że w tym przypadku mamy do czynienia z nieco mocniejszym kijem. Te, te wędki mają ten zapas mocy, który pozwala je odrobinę przeciążyć.
Dokładnie. Przyłów sandacza, czy też większego szczupaka, zapewniam Was, że nie zrobi jakiegoś tam większego wrażenia dla tej wędki.
Nie stanowił problemu większego.
No każdy z nas, jak widzicie, wybrał zupełnie inną wędkę, e, zupełnie na inny gatunek ryb tak naprawdę się nastawił. E, Łukasz stara się być mocno bardziej wszechstronny, ja stawiam na okonie, Maciej z kolei poszedł po sandacze. E, tak to wygląda. Natomiast e, polecamy Wam to, żebyście sprawdzili naszą ofertę, sprawdzili krótkie wędziska w ofercie Shimano, które naprawdę świetnie sprawdzą się w przypadku łowienia w mieście. E, czy to w takich kanałach, u nas macie bardzo dużo miast, macie chociażby Szczecin, macie chociażby Gdańsk, Wrocław. To są miasta, w których możecie tak naprawdę cały czas używać krótkich wędek podczas dłubania po tych kanalikach. Także zerknijcie koniecznie na naszą ofertę. My Was gorąco pozdrawiamy. Ryby biorą, więc nie chcemy też się rozwodzić <laughs> za bardzo, tylko już nas ciśnie, żeby lecieć nad wodę.
Wracamy do łowienia.
Trzymajcie się i no, do usłyszenia przy kolejnych materiałach. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.